No i witajcie, kochani, po długiej przerwie. Niestety u nas susza, trochę coś tam popadało. Ale czy to coś da? O, widzicie. Prawdziwe czeki. Ten się nie nadaje. Ale tu są trzy. Mogą też się nie nadawać już. Robaczywy. Ten może być dobry. Albo i nie. O, zdrowy. Ten niestety robaczywy. No chyba tylko będzie jeden dobry. Jest kolejny. Ale ten też w innym miejscu. O, ale coś. Jakiś miękki. Dziurawy. A to? To mogą być kozaki. Bo tu kozaki też rosną. Nawet trzy. Jeden, drugi i trzeci. Ale mogą być takie robaczywe jak to. To się nacieszyłam. Niech rosną. Może urosną. I zobaczcie, konie jakie ładne. Tu dwie tam chyba ktoś albo wziął, albo trącił. To już jedna przerośnięta. Ta jaka ładna. I ta ładna. I jeszcze dwie jakie ładne. O, tu dwie. I tu trzecia.
No i sobie rosną. Na rżysku. I jeszcze prawdziweczek. Ale cudne. O, tutaj to już jest wilgoć. Jeden, czy będzie drugi? Nie wiadomo. I dwa czerwone kozaczki jeszcze. I dwa szare kozaczki. I zdrowe. I prawdziwek też zdrowy. Z piachu jeden wyszedł. Ale już coś goś tu. Bo te kurus albo ślimak już go tak zjadł. No i kochani, jeszcze takie prawdziweczki. Jeden, drugi. I to takie małe. Normalnie nogą ich kopnęłam. No to już musiałam wziąć. No i parę maślaczków. Zajączek. Niestety rewelacji nie ma. Musi mocno padać. Coś teraz właśnie zaczęło kropić, ale taki deszczyk to on za słaby. U nas musi naprawdę padać kilka dni. Zobaczcie, maślaczki takie młode, fajne. A prawdziwki to zaraz zobaczę, czy są zdrowe, czy nie.